Kondraciuk Live. Oglądaj na kondraciuk kropka com.
No i co? Znaczy ja może przedstawię gościa, dokładnie.
Stawimy się. Dobra, jest, po co jesteśmy tutaj dzisiaj?
Dobrze.
A jeszcze jest głos.
Będzie głos. Sprawdzałem, będzie głos. Bardzo Państwa przepraszamy za te niedociągnięcia. Program Kondraciuk Live wraca po krótkiej przerwie, to raptem półtora roku. Znajdujemy się w genialnym miejscu w hali Koszyki, to jest Comfort Food Studio.
To jest takie miejsce, o którym marzyłam chyba od początku swojej kariery związanej z jedzeniem. Bo zawsze szukałam takiego miejsca, gdzie będę mogła tworzyć e, e, jedzenie i realizować swoją pasję kulinarną. Nie jestem szefem kuchni, jestem po prostu hobbystycznie zakochana w garnkach, jak to mówi moja mama.
Wszyscy się skupiają na rozmowach z Tobą o pieniądzach i o tym, jak zarabiać na, na YouTubie. Ja chciałbym w ogóle o tym nie rozmawiać dzisiaj. Chciałbym, żebyś powrócił do korzeni.
Tak.
Żebyś dzisiaj zamienił się w publicystę. Ale takiego publicystę, który, wiesz, ma dużą radość z tego, co mówi, żebyś nie był publicystą politycznym.
Okej. Od polityki nigdzie nie, nie unikniemy. Wszędzie jest polityka, dobra.
Kuchnia polska teraz króluje i to jest jeden z trendów, który, który, który mamy w Polsce. Ona powróciła na salony. Natomiast e, mamy kuchnię włoską, francuską, tajską, mamy pieczenie chleba, mamy robienie ciasta, mamy zajęcia dla młodych adeptów i miłośników gotowania, czyli dla dzieciaków, dla starszych, którzy chcą trochę spędzić inaczej czas niż w domu, nie chcą budzić się na przykład w swojej kuchni, tylko zapraszają swoich znajomych właśnie tutaj i wspólnie spędzają czas przy przygotowaniu, świetnie się bawiąc. Jest to też pomysł na jakąś, nie wiem, imprezę integracyjną.
Pierwsze pytanie, powiedz mi, co robiłeś w Egipcie i, i dlaczego tak długo i dlaczego jesteś opalony?
Rozmawiajmy.
Może to na początek.
Ja po prostu trenuję w Egipcie, albo też po prostu odpoczywam. W ogóle podróże są dla mnie możliwością oczywiście poznawania ludzi, krajobrazów, to jest wszystko wyświechtane, wolność i tak dalej, ale generalnie chodzi o trening, tak, takich warunków w tym terminie, który jest teraz, takich, żeby swobodnie potrenować, po prostu nie ma w Polsce.
Dużo się dzieje, zapraszam, wchodźcie na naszą stronę i obserwujcie naszego Facebooka, tam naprawdę dużo więcej informacji.
Polecamy, zapraszamy, sprawdźcie, co Was interesuje i wbijajcie Hala Koszyki Comfort Food Studio, a my wracamy do rozmowy.
Jak to nazwie?
Panie, panie Jacku, to właśnie jak pan to nazwie?
Ja to nazwę nowy trend mu- muzyczny zwany seksopolo.
Co to jest?
Wiesz, jak jest disco polo, no to jest seksopolo.
Seksopolo.
Seksopolo. No i no po prostu takie trend, który przyszedł z Stanów Zjednoczonych, o, kolejny, który przyszedł, a i ta pani jest dokładnie przykładem, ja nie mówię czy pozytywnym, czy negatywnym, tak zwanego soft porno, który jest właśnie na YouTubie.
I to oglądają nasze dzieci.
No, Nie wiem, czy oglądają dzieci.
Będą od razu wyedukowane.
Nie wiem, czy dzieci oglądają, ale one się też często śmieją z tego, tak?
Ja po prostu zostałam zwolniona po piętnastu latach pracy i tak po prostu.
Tak po prostu.
Argumenty były jakieś takie, powiedziałabym, dość śmieszne, ale o tym nie chciałabym tutaj opowiadać, bo to nudne. E, natomiast ten moment, kiedy ja odeszłam z, korpo- z korporacji, pożegnałam się z tym miejscem, e, które tak tworzyłam i to był taki mój drugi dom, to było trudne dla mnie, trudny moment. Nagle mówię, Boże, co ja zrobię? Jezu, nie, na dziewiątą trzydzieści nie jadę do pracy, nie mam, nie mam tych wszystkich obowiązków, takich, takiego, tego, takiego korporacyjnego życia. E, okazało się, że to był e, najlepszy moment w moim życiu i powinnam tak naprawdę osobom, które zrezygnowały ze mnie, chyba przynieść kwiaty i do, butelkę dobrego wina, albo zaprosić tutaj do Comfort Food Studio.
Nie, no jeżeli chcesz być na czasie i prowadzić <laughs> rozmowy, no musisz czasami się edukować w czymś takim. Nie mówię, że masz oglądać to ciągle. Natomiast to jest jakiś tam trend, który jest, bo ta pani jest przerysowana, tak?
No.
Bo to wiesz, no musi być wyrazista. No bo co, co ona może sprzedać? Dildosy chyba tylko jest. Ale ty nie wiesz nawet, co to jest dildo.
Eee, wiem, to akurat wiem.
Ty już się, ty już się do trumny nadajesz, tak?
To...
Nie, ty już się do trumny nadajesz.
I o tym będziemy rozmawiać w, ty, w tym podcaście, ale mam nadzieję, że nie tylko. Czyli po prostu trzeba pozwolić y, swoim marzeniom y, się spełnić i nie naprężać się.
Tak, myślę, że jak bardzo, bardzo, bardzo czegoś chcemy, to to nie przyjdzie.
To to nie przyjdzie.
Po prostu trzeba mieć ten, ten luz, o którym rozmawialiśmy, taką swobodę w głowie, że nie ma co się napinać, tak? Nie ma co po prostu włosów z głowy wyrywać. Będzie to będzie. Nie to nie, to znajdziemy po prostu inną drogę. Albo to samo do nas przyjdzie, albo nie, albo po prostu nie jesteśmy do tego stworzeni.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
No co? No, no to...
Why, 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 why?
Ale wiesz, że to będzie na karcie pewnie na czasie, wiesz, sam YouTube pewnie wybije.
No tak.
To już ma dwieście sześćdziesiąt tysięcy tak w tym momencie.
No tak, tak, to dojdzie do miliona bardzo szybko, to, to wiadomo.
Nie, tam wiesz, no.
Kondraciuk Live. Oglądaj na kondraciuk kropka com.